Cześć! Jak zapewne widzicie, na polskim YouTube mnożą się teraz filmiki o tym, że ludzie z MovieStarPlanet dostają bany. Niektórzy słusznie, inni nie. Ja mam nadzieję, że nie dostanę, ale w ogóle jest nowy pakiet, więc tak, gdy się bany dzieją, ja będę nagrywała nowy motyw. Od razu mówię, że nie będę oceniała pakietu, ponieważ to... No, naprawdę te włosy to masakra, reszta jakoś może być. Bałwanek jest przesłodki, ale no nie. Ja nie byłabym za kupnem tego pakietu. Dobra, okej, loguję się. Mam nadzieję, że... No nie wiem, że ten motyw będzie jakiś ładny. O, jak widzicie, MSP się troszeczkę zmieniło. 7 dni do końca VIP-a, więc wykorzystałam 7 dni, wykorzystałam tydzień. Co? Przecież ja miałam mniej znajomych. Dobra, mam VIP-a, więc wszystkich... No prawie wszystkich poprzyjmuję. Dobra, dalej już może lepiej nie będę, ponieważ... No lepiej nie. Wiadomości. W wiadomościach nic nie dostałam, ale zobaczcie, 14 diamentów. To jest normalnie rarytas. Dobra, czekajcie, tutaj są jakieś nowe rzeczy, pewnie tutaj będzie coś nowego. Chyba, nie wiem w sumie. Uuu, zobaczcie, miałam rację, były już te oczy, ale nie miałam okazji ich kupić, więc zrobię to teraz. Okej, kupię właśnie taką mroźną twarz. Mi się ona nawet całkiem podoba. Tak, to chyba już mam, bo wtedy grałam na użytkownik Ly. Okej, to myślę, że idziemy do sklepu. Właśnie, zobaczcie tutaj. Wszystko się zmieniło jakby. Bardzo mi się to naprawdę podoba. Ale wchodzimy w odzież. Mam zamiar wydać te 5000, ponieważ zimowe motywy zazwyczaj są ładne. Te włosy mi się jakoś bardzo nie podobają, ale te już może. My sobie wejdziemy tutaj i na pierwszy rzut oka widzimy tą i tą sukienkę. No ta jest mega ładna. Chcę to zrobić w takim właśnie motywie, wiecie, że zimno i w ogóle. <coughs> Oj, sorki. No to na razie zrobię jakiś komplet i do Was wrócę. Zobaczcie, są takie oto włosy, które były już w tamtym roku. Natomiast ja ich nie będę kupować, bo się boję, że po prostu zostaną dodane na promocję, tak jak wczoraj. Boże, tak jak w tamtym roku! I znowu będzie to po prostu tańsze o chyba połowę. Więc no nie opłaca mi się tego kupować, jak sami wiecie.
No ale dobra, my robimy dalej stylizację. Tą bluzkę już mam, ona właśnie, kupiłam ją jak była już ta przecena. Naprawdę kocham takie świąteczne motywy, są one naprawdę bardzo ładne zazwyczaj. O, są włosy, które były chyba unikatowe. MSP jak mogliście. W każdym razie pozmieniam kolorki. Okej, mam taki komplet, to jest chyba najładniejsza stylizacja, jaką w ogóle mogłam wymyślić, więc zobaczymy, czy da się ją dodać do listy. Dobra, dodała się, więc jednak nie będę jej na razie kupować. Sprawdźmy, co mam na liście. Napiszę ogólnie, że nagrywam, bo nie napisałam. Ogólnie wymienię cenniejsze, zmienione, niezmienione unikaty na mniej cenne zmienione. Tutaj nieważne. Tak, więc no. Fajnie moim zdaniem. Tła. Tło jest mega ładne moim zdaniem. Ale jeszcze ważniejsze są tutaj animacje, więc... No więc wiecie. Taka, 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 taka. Szukam czegoś ogólnie z pust. To już było. Coś, co się po prostu nie będzie jakoś ruszać za bardzo. To jest nawet całkiem fajne, ale wiecie, no. Może będzie druga strona? Wydaje mi się, że nie, ale sprawdźmy to. No i miałam rację, nie ma drugiej strony, więc ostatnie, co nam zostało, to rzeczy. Pozdrawiam. Pozdrawiam. Tydzień Unii, co? Oliwka napisała mi, że w odzieży w siódmej stronie jest tydzień Unii, więc sprawdźmy to. Oszmyk, zobaczcie, racja. Można kupić unikaty, candy itp. Więc dodam sobie coś do listy. Więc właśnie widzieliście, macie taką ciekawostkę na odcinku, że dlatego, że są święta, przywrócili tydzień Unii. No i otwórzmy sobie ten prezent. Aha, budki, no fajnie. Właśnie, zobaczcie, mam całą listę w tych unikatach. No i ekstra. A teraz przechodzimy już do rzeczy.
Ale właśnie też dzięki, Oliwka, że powiedziałaś. Bardzo się to przydało. Oż mega słodkie kociaki biorę. No spoko. Dzięki za listę. Dobra, więc tą aktualizację świąteczną oceniam wyjątkowo wysoko, ponieważ aż na 8,5 na 10. Okej, a teraz kończę ten odcinek. Miłych świąt. Mnie jutro nie będzie, ponieważ będę w szkole. Tak, śpię w szkole. Mam biwak. Hihihi. Dobrze, a ja się już z wami żegnam. Cześć!